Kombinowałem, kombinowałem, ale wychodzi na to, że na hymn Ultra Music Festival jest trochę za wcześnie. O co chodzi z tym festiwalem, dowiemy się zaraz, bo z nami jest człowiek, Polak, słuchacz planety, który leci na Ultra Music Festival do Miami, na imię mu Łukasz. Cześć Łukasz, dzień dobry, witamy cię.
E, witam serdecznie.
Bliżej do mikrofonu cię poprosimy.
No, witam, witam, witam.
O której cię wstałeś?
E, w sumie nie kładłem się spać, bo o drugiej miałem pociąg do Warszawy.
Łukasz jest z Poznania i przyjechał do Warszawy wyrabiać sobie wizę, bo już dwudziestego marca wybiera się na cały tydzień do Miami, gdzie będzie naocznym świadkiem festiwalu, Ultra Festiwalu, na którym będzie między innymi Dawid z Guetta, a oprócz tego mm, będziesz miał przyjemność poznać samego Davida.
E, Łukasz jest właśnie.
E, tak, będę miał przyjemność poznać e, samego Davida Guetta oraz jego żonę.
O proszę.
Jego żonę. Cała rodzinka radosna.
Domówka w Miami. Słuchajcie, Ultra Music Festival to nie tylko David Guetta. Czy ty jesteś w stanie wymienić e, Łukasz line-up? Bo oprócz tego, że tam jedziesz i że sobie tam będziesz i że cały ten melanż będzie twój w wersji V I P. Bilet, gdybyś miał kupić taki normalny, kosztuje ile?
E, sześćset dolarów.
Dziękuję, dobranoc.
Plus przelot,
To czy znasz line-up? Czy potrafisz wymienić line-up festi- Ultra Music Festiwalu?
E, myślę, że nikt nie jest w stanie wymienić tego line-upu. Jest tu około stu artystów, jak nie około stu dwudziestu. E, I są to największe gwiazdy muzyczne na całym świecie.
Armin van Buuren, Avicii, Afrojack, Carl Cox, David Guetta, Dirty South, Fedde Le Grand, no wymieniaj dalej, Groove Armada, Laid Back Luke, ja mówię oczywiście tych takich, które znam z
Nick Fanciulli.
który z anteny planety, tak, bo oni się pojawiają u nas.
planety. Tiesto, Armin van Buuren.
No,
Jakie to uczucie?
E, no na pewno bardzo wielkie przeżycie. E, w tym roku miałem okazję ogółem być na Ibizie, dużo z tych gwiazd widziałem, e, ale największy festiwal e, na świecie, Ultra Music Festival, połączony jeszcze również z, z Winter Music Conference, no to jest dla mnie ogromny szok.
Jak to się zaczęło w ogóle?
jak to się stało, że lecisz do Miami?
Właśnie, jak to się stało?
E, jadąc samochodem właśnie słuchałem Poznańskiej Planety. E, właśnie dwudziestego ósmego grudnia, już konkurs w sumie trwał e, około ośmiu dni. E, wbiłem na Facebooka, e, polubiłem stronę H P i zacząłem grać. E, no powiem, że gra była dosyć e, trudna.
Właśnie, H P wymyśliło konkurs muzyczny? Można powiedzieć, że on był muzyczny?
E, po części, po części można powiedzieć, że był muzyczny, ponieważ e, e, trzeba było wziąć udział w grze, która polegała na e, wybijaniu rytmy w, w rytm muzyki Davida Guetty. No i ogółem e, firma H P wymyśliła e, nagrody, które są e, między innymi promocje e, Beats Audio.
Aha, czyli jest yy,
To jest taka nowa technologia, która, e, która wyszła z, od H P.
No to zaraz o tej technologii. Ja jeszcze zaraz o tym, że bo Łukasz jest D J-em i o tym też sobie pogadamy, ale o tym za chwilę.
prywatnie.
Teraz poleci sobie Axwell. Axwell będzie? Nie będzie, ale będą Axwella wszyscy koledzy na pewno. A wy zostajecie, Łukasz, razem z nami, dziesięć po ósmej.